Jestem sobie w biurze, porównuję sobie rachunki za prąd, bo wczoraj przyszedł do nas rachunek i tak jak w czerwcu mieliśmy na przykład pierwszą połowę jeszcze po jakieś tam 40 groszy, a potem było po 70 groszy netto, to w chwili obecnej jeszcze mamy pierwszą połowę po 70 groszy, a drugą połowę mamy już po 50 groszy netto. Tak jak mówiłam Wam wcześniej, że ten rachunek przy takim dużym zużyciu prądu, jeśli ktoś ma, to on będzie się troszeczkę niwelował. Ogólnie rzecz biorąc, bałam się, że ten rachunek będzie sporo wyższy, dlatego że były takie noce, kiedy wentylatory chodziły po prostu całą dobę, jak na oborze było powyżej 24 stopni. No ale porównując do poprzedniego miesiąca nie ma takiego drastycznego skoku, czym straszono nas przez co niektóre firmy. Jak to wygląda, jeśli chodzi o właśnie te nowe urządzenia w porównaniu do starej obory? Tak naprawdę różnica w rachunkach za prąd przy tych nowych urządzeniach. Paweł mi to tłumaczył ostatnio, że są jakieś tam falowniki, kiedy na przykład chodzi hala i one są włączane tylko i wyłącznie wtedy, kiedy jest taka potrzeba. Myślę, że największe zużycie teraz w chwili obecnej mają te wentylatory, no gdzieś tam te zabawki również, ale największe zużycie idzie prądu nam na schłodzenie zbiornika oraz na odpalanie tych wszystkich tutaj urządzeń pracujących. Muszę powiedzieć, że jestem zaskoczona właśnie tym, że na starej oborze płaciliśmy sporo za prąd. Być może dlatego, że gdzieś tam były jeszcze te stare linie elektryczne, a teraz no, nie ma aż takiej bardzo diametralnej różnicy. Tak więc nawet sama wymiana urządzeń wpływa na to, że gdzieś tam te rachunki za prąd nie są takie wysokie. Jakoś dzisiaj ciężko mi się rozkręcić przy tej sobocie. Przyszłam sobie tutaj z kawą, dlatego że za chwilę biorę się za sprzątanie. Ogólnie rzecz biorąc, hala się nam bardzo brudzi i to tak naprawdę wiem, że to jest takie normalne i że z mikrobiologią się nie wygra, że po prostu pewnych jakichś tam procesów nie zatrzymamy. No ale póki budynek jest nowy i po prostu wszystko jest takie fajne, zadbane, no to nawet same oko się cieszy. I nie chcielibyśmy, żeby to było wszystko zafajdane, ale mimo wszystko jak robimy kąpiel racic i gdzieś tam ten płyn się osadza na tej glazurze i terakocie i tak naprawdę gdzieś tych much jest pełno, to żeby wyczyścić wszystko tak naprawdę na glans, to trzeba by było codziennie stać na tej hali i ją po prostu 2 godziny pucować, bo innej opcji nie ma.
Pawcie, dobry był kepsik w Ostrowi?
Nie.
Nie? Dobry czy niedobry?
No.
Pyszny. Pawcio lubi kebabiki. Jakoś dawno już mu nie przywoziłam z miasta. Nie było jakby takiej chyba potrzeby. Ale ten przy Kauflandzie, tak? To jest ten taki promowany przez tych jakichś tam smakoszy kebabów. Był dobry. Wzięłam tylko ciapa jednego.